Drony to dla wielu wciąż jedynie zabawka czy sposób na uwiecznienie wakacyjnych podróży. Ich zastosowanie może być jednak zdecydowanie szersze, a co ważniejsze, pożyteczne nie tylko dla człowieka, ale również dla przyrody.
Drony już od paru lat są bardzo intensywnie wykorzystywane przez Lasy Państwowe i one po prostu na swój sposób zrewolucjonizowały pracę w lasach, ponieważ do tej pory pracownik Lasów Państwowych, leśnik, nazwijmy go pan Tadeusz, musiał chodzić po prostu po lesie i jakby samemu inwentaryzować z poziomu ziemi wszystkie drzewa w swoim obrębie. I on po prostu oglądał te drzewa od spodu, ich korony widział od spodu, wszystko po prostu, e, po prostu z poziomu ziemi widział. A teraz drony uniosły się nad korony drzew i tam dostał pan Tadeusz zupełnie nowe informacje, bo tam on teraz większość, znaczy wiele szkodników, wiele chorób zaczyna się od wierzchołka, od szczytu drzewa, czyli od szczytu korony. Dlatego chodząc po ziemi pan Tadeusz do tej pory nie mógł zauważyć wielu chorób, a teraz, kiedy ma drona, może po prostu wznieść się nad te korony i zobaczyć, co tam się dzieje i znacznie szybciej zidentyfikować jakiś problem, który dzieje się w drzewostanie.
Inwentaryzacja zasobów leśnych to nie jedyne zastosowanie dronów w pracy lasów państwowych. Na nowoczesnej technologii zyskują również zwierzęta, których inwentaryzacja do tej pory wiązała się z zaangażowaniem kilkudziesięciu osób i sporym stresem, a także strachem dla samej zwierzyny.
Wystarczy jedna osoba albo dwie osoby, żeby wziąć drona z kamerą termowizyjną, wystartować, wznieść się właśnie ponad te korony drzew, nad łąki czy coś i nie strasząc tej zwierzyny, za pomocą kamery termowizyjnej policzyć dokładnie każdą sztukę. I wtedy praktycznie nie ma mowy o pomyłce, ponieważ dobrze na kamerze termowizyjnym widzimy każdą sztukę, te zwierzęta się nie płoszą, czyli też je łatwiej policzyć po prostu. I dodatkowo dzięki kamerze światła białego, kamerze zwykłej R G B z dużym zoomem optycznym, która jest zamocowana również na takim dronie, możemy wykonać bardzo duże zbliżenie na każdą sztukę z osobna i określić jej płeć, wiek, a nawet kondycję zdrowotną. Dlatego ta inwentaryzacja jest znacznie, znacznie bardziej dokładna.
A to pozwala precyzyjnie planować i sterować gospodarką leśną, niezwykle ważną w kontekście toczonej przez Małopolskę walki o czyste powietrze i zdrowe środowisko.